Hej kochani, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Nayalin Girl, a dzisiaj zagramy sobie Flood Survival. Ogólnie. Zobaczycie zaraz, co to jest. Ogólnie to mamy różne mapki i... No chodź to! Jak chcę to idealnie powiedzieć. Razem z tym i z tym rozrywającym się tsunami. Niektóre rzeczy się psują, niektóre się nie psują. Mam nadzieję, że akurat moje się nie zepsuje. No nie! Zawsze choinka była bezpieczna. Dobra, ile to Robloxów kosztuje? 21. Może później, jeśli nie będzie nic ciekawego do roboty. A za ile jest taki balon za pieniądze? Za 100, za 10 wygranych rundek. Dobra, postaram się. To jest rocket, coś tam, coś tam i balon. Do tej mapki jest bardzo potrzebny balon, bo nieraz to grałam. No ale spróbuję przeżyć. W sumie to wszystko się tu rozwala, ale... No nie no! Żeby tu mało czasu, żeby właśnie wejść i się schować, a ja jeszcze spadłam na sam dół. No. Get. Uga buga, nie zapadnij się. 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 <laughs> Uga buga, nie zapadnij się. Jej! Ta gra jest chora. Ktoś nie ma nóg. Teraz przypomniał mi się taki horrorek, takie. I to mi tak bardzo przypomina. Takie. Takie to nie horrorek, tylko creepypasta. Ale ktoś stworzył z tego horrorek. Na Gacha Life. I to obejrzałam. I żałuję! To było straszne. To akurat się nie zapada, chyba że troszeczkę.
Ale powinnam tutaj przeżyć. Jestem pewna na stówę, że tu po prostu przeżyję. Na piramidy mam 200, 1000, 7 tysięcy, 100 tysięcy procent, ale ja chciałam takie inne miejsce. Miejsce, gdzie po prostu jeszcze nigdy nie byłam.
I tym miejscem właśnie jest to. I jestem ciekawa, czy przeżyję i czy moje przypuszczenia nie są złe. Okej, widać, że nie są złe i właśnie... Jej, wygrałam kolejną rundkę! Nie to, że wygrałam z tsunami, w sensie takim nie, że wygrałam, że jestem na pierwszym miejscu czy coś, bo tutaj pierwszych miejsc nie ma. Ile minut już się nagrywa? 3 minutki dopiero. O nie, no Jezu, człowieku, ja nienawidzę tego, dobra. Odejdź ode mnie. Się często zapada. Dobra, ryzyk, fizyk. I ryzyk, fizyk, że zginę. Dobra. Człowiek, który nie ma nóg. Uga buga, proszę nie zapadnij się. Uga buga, proszę nie zapadnij się. Niczym proszenie o deszcz z Podlasia. Podlasie nie wysłuchało mojej próśb. No cóż. Nikt nie przeżył. Ja nie zastanawiam się, bo mam 30 robuxów. Się zastanawiam. Ja się zastanawiam, czy właśnie... Okej. To, co przed chwilą tam koleżanka zrobiła, jest wow creepy. Ona zrobiła miazgę ze mnie. A ja chcę wrócić na mój skromny zameczek. Jestem niczym roszpunka. Kto mnie uratuje? Czy uratuje mnie jakiś rycerz z Podlasia? I ześle na mnie szczęście. I żeby tsunami nie zapadło tego miejsca, w którym się chowam. Chciałabym. Ale widać, że jestem duchem i potrafię przenikać przez ścianę. Jej, wygrałam! Już mamy 30. Jeszcze tylko 70 rundek i wow, mamy to! I będę mogła zagrać może dwie rundki albo trzy rundki z balonem. No. Wow. Dobra. Ryzyk fizyk. Ryzyk fizyk się opłacił. To jest takie jedno z niezawalających się budowli. Więc mamy szczęście. Jestem na balkonie i teraz będę patrzyła, jak pięknie tsunami nadciąga. Z której strony? A, z tej, dobra. Uj. Proszę. Dobra. Bądź dobra. Nie zapadnij się. Czy ktoś przeżył? Nie jestem pewna, ale jak tak pójdzie, to...
To nigdy nie zdobędę tego balona. To jest trudniejsza gra niż myślałam. Wcześniej było łatwiej, a teraz znowu na tej mapce nikt nie wygrał. Myliłam się co do niej. Okej. Już wiem, gdzie będę się zapuszczała. Nie, nie, nie. Ja chcę wyjść tam. Ja tam widziałam, że przeżyli. Witajcie! Ja też chcę z wami przeżyć i jestem z wami na górze. Nie wiem, czy to dobre. Niech się nie zapadnie, proszę. Proszę, nie zapadaj się. O. Już niedużo i wygraliśmy! Jej! Mam 40! Woohoo! Uuu. Okej, jeszcze tylko 6 rundek. Też nie wiem, czy będę zbierała na balony. Ja po prostu chciałam wam pokazać ogólnie, jak mapka wygląda. I co to za gra. I w sumie pograć sobie w nią. W zasadzie. Okej. Tsunami! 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 Ktoś dziwnie Ła! Moja głupota! Jaka ja głupia byłam! Zachciało mi się skakać. To teraz znowu 6 rundek. No cóż, dzisiaj mi szczęście nie sprzyja. Niestety już będę kończyć ten odcinek. Ja już zrobiłam... No, dobra, ile trwa? 8 rundek. Zamknij tą aplikację. Pa, pa.